Wyobraź sobie, że twoja świadomość to wiecznie burzliwe niebo, na którym hula sztorm złożony z nieprzerwanych myśli, ocen i wewnętrznych dyskusji. To miejsce, którego nie da się opuścić, pełne hałasu i rozproszeń. Dawniej być może umysł służył nam jako narzędzie do przetrwania, planowania i rozwiązywania problemów, lecz dziś często przypomina radio, które gra bez przerwy, nie pozwalając na upragnioną ciszę. Jak często zdarza się, że umysł zajmuje się przeszłością, rozpamiętuje błędy lub niepowodzenia, zamiast skoncentrować się na tym, co dzieje się teraz. A może z kolei co chwilę przeskakuje na obawy dotyczące przyszłości, generując scenariusze, które wcale nie muszą się spełnić? Ta ciągła mentalna aktywność bywa męcząca, odbierając energię i radość z chwili obecnej. Mimo że zdajemy sobie sprawę, iż ta nieustanna wewnętrzna rozmowa nas męczy, często trudno nam ją zatrzymać. Mózg błędnie identyfikuje myślenie z prawdziwym życiem i dlatego nieustannie gadatliwy próbuje za pomocą analiz i planów dawać nam poczucie bezpieczeństwa. Problem polega na tym, że rzeczywistość jest często chaotyczna i nieprzewidywalna, a nasze nieustanne przetwarzanie myśli potęguje uczucie rozproszenia i stresu. Stajemy się więźniami własnego umysłu, uwięzieni w jego niekończącej się narracji. Zastanów się, ile pięknych momentów uciekło ci przez palce, ponieważ twoja uwaga była przejęta przez wewnętrzny dialog. Może była to rozmowa z bliską osobą, podczas której myślałeś o obowiązkach do wykonania, albo widok zachodzącego słońca, gdy umysł zajmowały nieskończone ruminacje nad przeszłością. Możliwe, że nawet te leniwe, ciche chwile spokoju, które mogły cię ukołysać i przynieść ukojenie, zdarzyły się, lecz umknęły twojej świadomości, rozproszone przez pasmo myśli o przyszłości. Ta mentalna gonitwa nie jest ani naturalna, ani zdrowa i prowadzi do zmęczenia psychicznego, które odczuwamy jako brak wewnętrznego spokoju i nieustanne napięcie. Jednak istnieje droga wyjścia z tego labiryntu wspólnych dla wszystkich ludzi rozterek. Można nauczyć się wyciszać umysł, przemycać ciszę w gąszcz myśli, nie zatracając przy tym swojej wewnętrznej mocy. Oto klucz. Cisza, którą można odnaleźć nie na zewnątrz, lecz w środku, w umysłowej przestrzeni, do której często nie zaglądamy. To właśnie ta cisza pozwala doświadczyć głębokiego kontaktu ze światem, ze sobą, z teraz. W niej nie ma miejsca na chaos, powtarzane analizowanie i nieustanne planowanie.
To przestrzeń spokoju, gdzie można zauważyć prawdziwe piękno życia, które toczy się niezależnie od naszych wewnętrznych rozważań. Chociaż dla wielu cisza może wydawać się przerażająca, bo odsłania to, co zazwyczaj ukrywamy za szumem myśli, lęki, wątpliwości, nierozwiązaną emocjonalność, to jednak stanowi ona fundament prawdziwej obecności i codziennej harmonii. To właśnie w niej rodzi się możliwość wolności od mentalnego chaosu i rozproszeń. Te nagranie jest zaproszeniem do poznania sposobu, w jaki można uciszyć nieustanny szum wewnętrznego dialogu, znaleźć ukojenie i zyskać nową jakość życia, w której umysł nie jest tyranem, ale sprzymierzeńcem. W kolejnych częściach odkryjesz, jak proste i dostępne na co dzień praktyki mogą pomóc przejść z chaosu myśli do wewnętrznej ciszy, a tym samym do głębszego, pełniejszego życia. W świecie przepełnionym hałasem i pośpiechem cisza wydaje się być rzadkim i cennym doświadczeniem. Jednak prawdziwa cisza to coś znacznie więcej niż tylko brak dźwięków dochodzących z zewnątrz. To stan, który pozwala zagłębić się w spokój umysłu, odkryć jego prawdziwą naturę, a przez to połączyć się z samym sobą i otaczającym światem w sposób głęboki i prawdziwy. Kiedy zapełniamy umysł nieustającym hałasem myśli, tracimy kontakt z tym, co pierwotne i autentyczne. Prawdziwa cisza umożliwia zejście poniżej poziomu powierzchownych myśli, gdzie zaczyna się prawdziwe doświadczanie życia. W ciszy rodzi się jasność i wyciszenie, które są fundamentem obecności, której tak bardzo potrzebujemy, aby żyć pełnią. W wielu tradycjach duchowych cisza jest postrzegana jako przestrzeń otwierająca drzwi do samopoznania i transformacji. Mnisi i medytujący praktykują milczenie nie tylko jako sposób na uniknięcie rozproszeń, lecz jako sposób na zjednoczenie się z własnym wnętrzem i z tym, co transcendentne. W tej ciszy odkrywa się, że oddzielenie od otoczenia jest iluzją. Sposób umysłu na ochronę siebie samego, który ustępuje, gdy pozwolimy sobie na zatrzymanie. Cisza jest także lekarstwem na wewnętrzny niepokój i chaos. Wyciszenie umysłu pozwala odrzucić nadmiar informacji, niepotrzebnych emocji i lęków, które często rozpraszają naszą uwagę i powodują stres. W ciszy można się odnaleźć, sięgnąć do źródła własnej mocy i spokoju, który jest zawsze obecny, choć pod warstwami codziennych zmartwień trudny do uchwycenia.
Jest też cisza jako wymiar duchowej siły, nie biernej ucieczki, lecz aktywnego spotkania ze sobą. Zaprasza ona do zerknięcia w głąb siebie, często tam, gdzie kryją się trudności i nierozwiązane emocje, aby je zrozumieć i przyjąć bez osądu. To właśnie tam może rozpocząć się proces uzdrowienia i wewnętrznej harmonii. Cisza scala rozproszone myśli, łączy rozdarte emocje i tworzy pole do świadomego działania. To przestrzeń, w której możemy odzyskać kontrolę nad swoim życiem nie przez nadmierne trzymanie się planów czy walkę z rzeczywistością, lecz dzięki przyjęciu jej takim, jakim jest. W codziennym zabieganiu warto przypominać sobie o znaczeniu ciszy, jako o kluczu do obecności, do radości z prostych chwil i głębokiego połączenia z innymi. Nawet krótkie momenty ciszy mogą przynieść ukojenie i odnowę, dając szansę usłyszeć własny oddech i poczuć, że jesteśmy tu naprawdę, a nie gdzieś zagubieni w nieustannym bieganiu myśli. Cisza to nie tylko brak zewnętrznego hałasu, ale przede wszystkim cicha, żywa przestrzeń w nas samych, która pozwala odnaleźć pokój, klarowność i prawdziwą obecność. Fundamenty życia, które tak często tracimy z oczu. Wiele osób wierzy, że trzymają życie w swoich rękach, że mają kontrolę nad tym, co się dzieje, nad swoimi wyborami i nad przyszłością. Jednak ta wiara często okazuje się złudzeniem, które w rzeczywistości sprawia, że jesteśmy bardziej uwięzieni w naszym umyśle niż wolni. Zmaganie się o pełną kontrolę nad rzeczywistością jest jak chęć utrzymania smerfów w pudełku. Im bardziej próbujemy je trzymać, tym bardziej się wymykają. Umysł jest mistrzem w tworzeniu iluzji kontroli. Stara się przewidzieć, zaplanować i sklasyfikować wszystko na wszelki wypadek, chcąc nas ochronić przed niespodziankami i zagrożeniami. Jednak naprawdę rzadko zdarza się, by wszystko toczyło się zgodnie z naszym planem. Życie jest nieprzewidywalne. Od drobnych zakłóceń, jak niespodziewane opóźnienie, po większe zmiany i sytuacje, których nie da się zaplanować. Kiedy zbyt mocno kurczowo trzymamy się własnych oczekiwań i planów, zamiast poczuć spokój, odczuwamy lęk, frustrację i rozczarowanie. W istocie kontrola jest mechanizmem obronnym, który nasz umysł wykorzystuje, by dać nam poczucie bezpieczeństwa. To tak zwana komfortowa opowieść, którą sobie powtarzamy, że możemy wszystko zaplanować i mieć władzę nad rzeczywistością. Tymczasem im bardziej walczymy o tę kontrolę, tym bardziej tracimy zdolność do adaptacji i elastyczności, co paradoksalnie zwiększa poziom naszego niepokoju.
Sztuka puszczania, przeciwnie, polega na zaakceptowaniu faktu, że nie wszystko jest w naszej mocy. To świadome odpuszczenie potrzeby kontroli tam, gdzie jest ona iluzoryczna lub niemożliwa do osiągnięcia. To nie oznacza rezygnacji z działania czy odpowiedzialności, ale raczej mądrość, by przestać walczyć z tym, co jest naturalnym biegiem wydarzeń. W praktyce puszczanie to umiejętność pojmowania, że wszystko, co warto i potrzebne, przyjdzie we właściwym czasie. Pozwala to na nieprzywiązywanie się do wyników i planów, a jednocześnie na pełne zaangażowanie się w teraźniejszość. To jak podążanie z nurtem rzeki zamiast usilnego jej zatrzymywania. Niektórzy obawiają się, że puszczanie jest równoznaczne z poddaniem się lub utratą kontroli, ale tak naprawdę jest to wyraz najgłębszej siły wewnętrznej, zaufania do życia i do siebie. To pozwala rozwinąć spokój, który jest niedostępny dla tych, którzy stale walczą z rzeczywistością, próbując ją podporządkować swojej woli. Umysł, przyzwyczajony do konieczności kontrolowania wszystkiego, może wykazywać opór wobec takiego podejścia. Często utożsamia zaufanie z bezsilnością, a odpuszczanie z porażką. Dlatego ważne jest, by tę sztukę ćwiczyć stopniowo i z wyrozumiałością wobec siebie, tak aby powoli zmieniać schematy myślowe i uwalniać się od niesłusznych przekonań. Kiedy zaczynamy puszczać, tworzymy przestrzeń dla nowych możliwości, inspiracji i nieoczekiwanych rozwiązań. Zaskakujące jest to, że często wtedy właśnie pojawiają się okazje, o których wcześniej nawet nie marzyliśmy. Życie, zamiast być ciągłą walką, staje się płynniejszą i harmonijniejszą podróżą. Iluzja kontroli jest jednym z najczęściej spotykanych źródeł wewnętrznego napięcia i cierpienia. Sztuka puszczania to droga do wolności, pozwalająca żyć pełniej i z większą radością, mimo niepewności i zmian, które są nieodłączną częścią egzystencji. W codziennym pędzie życia, pełnym trosk o przyszłość i rozpamiętywania przeszłości, zatracamy najcenniejszą rzecz – chwilę obecną. To właśnie teraz jest jedynym momentem, w którym możemy naprawdę żyć i doświadczać prawdziwej rzeczywistości. Umysł jednak często igra z nami, wyrywając nas z tego momentu, przez co pozostajemy bardziej niespokojni i rozproszeni. Zdolność bycia naprawdę obecnym oznacza pełne zanurzenie się we własnych odczuciach, myślach i emocjach, nie oceniając ich ani nie analizując.
To stan, w którym obserwujemy życie takim, jakim jest, bez potrzeby zmieniania czy kontrolowania go. Chwile tego rodzaju są jak oaza spokoju pośrodku burzliwych wydarzeń. Chwilowa przestrzeń, w której odzyskujemy równowagę i świeżość spojrzenia. Dlaczego jednak tak trudno nam pozostać w teraźniejszości? Umysł uwielbia żyć w czasie, cofając się do dawnych wydarzeń lub rozpoczynając projekcję na nieznaną przyszłość. Ten ciągły ruch pomaga ukryć się przed uczuciem niepokoju i niepewności, które mogą towarzyszyć bezpośredniemu doświadczaniu chwili obecnej. Jednak paradoksalnie to właśnie ucieczka od teraz pozbawia nas poczucia pełni i spokoju. Obecność jest jak czyste lustro. Odbija to, co jest, bez zniekształceń i uprzedzeń. Kiedy wyłączamy mentalny dialog i pozwalamy sobie na prostą obserwację, dostrzegamy piękno codziennych drobiazgów. Delikatność światła, szept wiatru, rytm własnego oddechu czy brzmienie śmiechu w oddali. To właśnie w tych prostych momentach kryje się ogromne bogactwo życia. Praktyka uważności jest jednym z najskuteczniejszych narzędzi, które pomagają zakorzenić nas w chwili obecnej. Polega ona na świadomym skupieniu się na tym, co dzieje się tu i teraz, z otwartością i akceptacją. Regularne ćwiczenie uważności nie tylko uczy wyciszenia umysłu, ale również zwiększa zdolność do radzenia sobie z trudnościami emocjonalnymi, poprawia koncentrację i pozwala cieszyć się życiem bardziej pełnym wdzięczności. Co więcej, chwila obecna nie jest miejscem biernego oczekiwania czy pasywności. Wręcz przeciwnie, to scena, na której rozgrywają się najlepsze działania i wybory, ponieważ tylko będąc w pełni obecnym możemy odpowiednio reagować i wykorzystywać potencjał każdego momentu. Warto zauważyć, że gdy uczymy się zatrzymywać na teraz, wraz z tym zyskujemy wewnętrzny spokój i zadowolenie, niezależne od zewnętrznych okoliczności. Staje się ono kotwicą, do której można powracać w chwilach chaosu i przytłoczenia, pozwalając odzyskać jasność myśli i stabilność emocjonalną. Trening obecności może rozpocząć się od prostych, codziennych czynności, świadomego jedzenia, wczuwania się w rytm własnego oddechu czy uważnego słuchania dźwięków otoczenia. Z czasem te proste praktyki rozszerzają świadomość i zmieniają sposób, w jaki postrzegamy świat. Moc chwili obecnej polega na zdolności życia tu i teraz, z pełnym zaangażowaniem, akceptacją i spokojem.
To fundament prawdziwego, wolnego życia, które nie ulega wpływowi lęków z przeszłości ani niepokojów o przyszłość. W ten sposób chwila obecna staje się źródłem siły, harmonii i radości. Osiągnięcie spokoju w zgiełku myśli wydaje się dla wielu niemożliwe. Jednak istnieją skuteczne metody, które można wprowadzić w codzienność, by stopniowo uciszyć nieustanny szum umysłu. Te techniki nie wymagają specjalistycznej wiedzy ani wieloletnich ćwiczeń. Wystarczy chęć i regularność, by zauważyć ich pozytywny wpływ. Pierwszą z nich jest uważne słuchanie. W praktyce polega to na świadomym otwarciu się na dźwięki otoczenia, bez interpretacji czy oceniania. Możemy usiąść wygodnie, zamknąć oczy i po prostu wsłuchać się w to, co nas otacza, jak fale dźwięków przepływają przez naszą świadomość. To działanie przypomina dostrajanie radia do czystej stacji, kiedy znikają wszelkie zakłócenia i pozostaje jedynie klarowność. Dzięki temu umysł zaczyna odpoczywać od wewnętrznego dialogu, a my zyskujemy moment obecności i spokoju. Drugą skuteczną techniką jest praca z oddechem. Oddech jest naturalnym mechanizmem, który zawsze mamy przy sobie i może służyć jako kotwica dla naszej świadomości. Nie musimy go zmieniać. Wystarczy uważnie obserwować każdy wdech i wydech. Poczuć, jak powietrze przepływa przez ciało. Kiedy uwaga ulatuje, delikatnie ją kierujemy z powrotem do oddechu, niczego nie oceniając. Możemy również zastosować technikę rytmicznego oddechu, na przykład wdech na 4 sekundy, zatrzymanie i wydech na 6 sekund, co uspokaja układ nerwowy i pogłębia relaks. Trzecią techniką jest etykietowanie myśli, nazywane też labelingiem. Polega ona na obserwacji pojawiających się myśli i świadomym przypisywaniu im konkretnych etykiet, takich jak planowanie, wspomnienie, martwienie się. Dzięki temu uzyskujemy dystans do treści umysłowych, przestając się z nimi utożsamiać. Zauważamy, że myśli są jedynie przejściowymi zjawiskami, które przychodzą i odchodzą, a my mamy moc ich obserwowania bez angażowania się emocjonalnie. Z czasem umysł staje się mniej burzliwy, a my bardziej obecni. Te trzy techniki, uważne słuchanie, świadomy oddech i etykietowanie myśli, można stosować niezależnie lub łączyć, dopasowując do własnych potrzeb i warunków. Kluczem jest ich systematyczność i cierpliwość. Nawet kilka minut dziennie może przynieść znaczące efekty. Co ważne, praktyki te nie oznaczają zaniku myśli, ani całkowitego wyłączenia umysłu, co często jest mylnym wyobrażeniem ciszy.
Chodzi raczej o naukę spotkania się z myślami bez identyfikowania się z nimi, pozostając obserwatorem, który potrafi skierować uwagę tam, gdzie chce, na przykład na oddech lub dźwięki. Regularne stosowanie tych technik stopniowo zmienia relację z własnym umysłem, przekształcając ją z ciągłej walki i chaosu w spokojne, świadome współistnienie. Zyskujemy większą klarowność, zdolność koncentracji oraz wewnętrzny spokój, który staje się dostępny nawet w obliczu stresujących sytuacji. Dodatkowo wyciszony umysł pozwala lepiej usłyszeć swoją intuicję i wewnętrzny głos mądrości, który często jest zagłuszany przez zbyt duży hałas umysłowy. Dzięki temu podejmowane decyzje stają się bardziej świadome i zgodne z naszym prawdziwym ja. Warto również zaznaczyć, że techniki wyciszające nie są jedynie prostymi trikami na chwilowy relaks, ale długofalowymi narzędziami do transformacji życia. Praktyka codziennej obecności i zatrzymywania się w ciszy może przynieść trwałe zmiany w postawie, zdrowiu psychicznym oraz jakości relacji z innymi. W świecie pełnym rozproszeń każdy z nas może znaleźć sposób na zatrzymanie wewnętrznego hałasu. Uważne słuchanie, świadoma praca z oddechem oraz etykietowanie myśli to proste, ale potężne techniki, które pozwalają nie tylko odnaleźć spokój, ale i zyskać pełnię życia w każdej chwili. Wielu z nas postrzega siebie jako odrębne jednostki, izolowane od świata i innych ludzi, stale walczące z nieprzewidywalnością życia. Ta perspektywa szybko staje się źródłem cierpienia i osamotnienia. Jednak istnieje głębsza prawda, którą można odkryć, podobną do tajemnic oceanu. Jesteśmy nie pojedynczymi falami, ale częścią ogromnego, żywego bytu, który płynie i zmienia się ciągle, ale jest jednością. Ocean w metaforze symbolizuje całość życia, nieprzerwany przepływ, złożoność, siłę i niestałość jednocześnie. Poszczególne fale to nasze myśli, emocje, doświadczenia, wszystko, co się pojawia i przemija. Kiedy utożsamiamy się tylko z falami, czujemy się zdecentralizowani, często rozdrobnieni i bezradni wobec własnych emocji i zdarzeń. Właśnie wtedy tracimy z oczu, że tak naprawdę jesteśmy tym oceanem, niepodzielną i całościową jednością życia. Ta zmiana perspektywy, czyli odkrycie, że jesteśmy czymś większym niż nasze chwilowe stany i pomysły, jest wyzwalająca. Pozwala spojrzeć na problemy z dystansem, dostrzec swoje miejsce w większym obrazie. Nie jesteśmy tylko ucieleśnionymi myślami czy rozedrganymi emocjami, jesteśmy przestrzenią, w której one się pojawiają i znikają.
Psychologia często wykorzystuje tę metaforę, aby pomóc zrozumieć, jak radzić sobie z trudnościami. Uświadomienie sobie, że myśli nie definiują nas, a są jedynie przejściowymi zjawiskami, sprzyja zdystansowaniu i redukcji stresu. Zamiast utożsamiać się z każdą negatywną emocją czy przekonaniem, można je obserwować jak fale, które po pewnym czasie opadają. Zgłębiając tę metaforę, uczymy się także większej empatii i zrozumienia wobec innych. Kiedy widzimy, że każdy jest jak fala w oceanie, unikalny, ale nierozłączny z całością, naturalnie pojawia się poczucie jedności i współczucia. Przesłanie to likwiduje poczucie izolacji, które często prowadzi do poczucia samotności czy alienacji. Przełomowe jest też zrozumienie, że elastyczność i zdolność do adaptacji są właśnie tym, co sprawia, że ocean jest potężny, mimo ciągłych zmian zachodzących na jego powierzchni. Podobnie nasza siła nie pochodzi z bezwzględnej kontroli, lecz ze zdolności płynięcia z prądem życia, odpuszczania i przystosowywania się do nowej rzeczywistości. Praktykowanie tej perspektywy można zacząć od prostych ćwiczeń uważności i refleksji, które pomagają zauważyć, kiedy utożsamiamy się z falą, a kiedy możemy poczuć się jak ocean, obecni, spokojni i świadomi swojej głębi. Przemiana perspektywy z fali na ocean to podróż ku wolności, integralności i pokorze. To lekcja akceptacji życia jako większej całości i nas samych jako jego nieodłącznej części, co otwiera drzwi do głębokiego pokoju i harmonii. Podróż przez wyciszenie umysłu, zrozumienie iluzji kontroli, odnalezienie mocy chwili obecnej czy przemiana perspektywy z fali na ocean, to wszystko prowadzi do jednej fundamentalnej prawdy. Spokój i pełnia życia nie są zewnętrznymi warunkami, lecz stanami, które możemy rozwijać w sobie krok po kroku. W codziennym życiu często działamy na autopilocie, zagubieni w natłoku myśli, planów i oczekiwań. Zatracamy kontakt z tym, co istnieje tu i teraz, nie zauważając tego, co najważniejsze, naszego własnego ja oraz piękna otaczającego świata. Jednak cisza i obecność są dostępne dla każdego, niezależnie od okoliczności. Potrzeba jedynie otwarcia się na nie poprzez praktykę i cierpliwość. Techniki wyciszania umysłu, takie jak uważne słuchanie, skupienie na oddechu czy etykietowanie myśli, to narzędzia pozwalające zmienić relacje z własnym umysłem. Zamiast być rozdartym przez ogrom bodźców i niepokojów, uczymy się obserwować myśli bez przywiązywania się do nich i reagowania na nie automatycznie. Ta zmiana prowadzi do znacznego ograniczenia stresu i wewnętrznego chaosu.
Przemiana perspektywy z fali na ocean jest kolejnym krokiem na drodze do zrozumienia siebie jako części większej całości. To otwarcie na współdzielenie i współodczuwanie, które pomaga zredukować samotność i zwiększyć poczucie przynależności. Pozwala na akceptację zarówno własnych przeżyć, jak i tych, które spotykamy u innych. Nie oznacza to jednak rezygnacji z aktywnego życia czy celów. Wręcz przeciwnie. Obecność i wewnętrzny spokój stwarzają przestrzeń do świadomego działania opartego na zaufaniu do życia i akceptacji tego, co przynosi każdy dzień. Dzięki temu nasze wybory są bardziej autentyczne i zgodne z prawdziwą naturą. Kluczową rolę odgrywa tutaj systematyczność i życzliwość wobec siebie. Każdy krok na ścieżce wyciszenia wymaga praktyki i cierpliwości. Zdarzą się chwile, gdy umysł ponownie zacznie się burzyć, ale z każdym powrotem do ciszy umacniamy swój spokój. Ta droga to nie sprint, lecz maraton, podczas którego uczymy się kochać siebie i życie takim, jakie jest. Zachęta do regularnych praktyk jest więc zaproszeniem do nowego spojrzenia na siebie i świat, do życia pełnego obecności, świadomości i prawdziwej wolności od mentalnych ograniczeń. To powrót do domu, do źródła wewnętrznego pokoju, który jest zawsze dostępny i czeka, by go odkryć. Przyjmując tę postawę, budujemy odporność na trudności, zwiększamy zdolność radzenia sobie ze stresem i odnajdujemy prostą radość w każdym momencie. W efekcie życie staje się mniej wymagające, a bardziej pełne harmonii i satysfakcji. Zaproszenie to jest początkiem pięknej podróży. Podróży ku ciszy, uważności, akceptacji i miłości do siebie. Każdy krok tej drogi jest wartością samą w sobie i fundamentem prawdziwego szczęścia. Praktyka staje się kluczem do odblokowania pełni życia, której każdy z nas pragnie i na którą zasługuje.